No cóż, przegraliśmy dzisiaj z drużyną Jastrzębskiego Węgla trzy do zera. Patrząc tak po wynikach setowo, pierwsze dwa sety można by pomyśleć, że, że był to mecz walki. Ja uważam, że tak nie było, gdyż wyszliśmy zbyt, nie wiem, czy zbyt spokojnie, czy byliśmy troszkę zmęczeni. Nie wiem, nie wiem, czy to było spowodowane, ale nie wyszliśmy na pewno tak jak tydzień temu zmotywowani na Rzeszów. Nawet, nawet myślę, że w Kędzierzynie lepiej wyglądał nasz początek niż dzisiaj. Mimo tego e, mogliśmy pierwszego seta wygrać. E, no w drugim i w trzecim też mieliśmy swoje szanse, ale było dziewiętnaście dziewiętnaście w trzecim secie i na tym się nasze punktowanie skończyło. Słabo graliśmy, słabo graliśmy side-outem, czyli nie kończyliśmy piłek przy swoim przyjęciu. Do tego no, nie trafialiśmy zagrywką w tych zawodników, których mieliśmy trafiać. No więc no, Jastrzębie dzisiaj było dużo lepszą drużyną, no i wygrali trzy zero.
No, chcieliśmy wygrać ten mecz. E, Zaangażowanie było duże, no może tego nie było widać, ale naprawdę chcieliśmy wygrać ten mecz nawet za trzy punkty. Byliśmy w stanie wygrać ten mecz. E, Na pewno na gorąco nie będziemy rozmawiać o tym meczu. Dopiero jutro się, w poniedziałek się spotkamy i porozmawiamy na spokojnie o naszych błędach, o tym, co, co powinniśmy zrobić, czego nie zrobiliśmy.
Musimy to nastawienie zmienić zdecydowanie, bo no, to już są, to już będą najważniejsze mecze. No musimy, musimy teraz jeszcze na pewno parę punktów ugrać, żeby do playoffów się załapać, bo drużyny za nami gonią i gonić będą do samego końca. No nic, musimy sobie powiedzieć na pewno parę, parę ostrych słów, bo mimo tego, że była to drużyna teoretycznie z wyższej półki, rzeczywiście nie, nie, nie odstawaliśmy od nich może du- dużo siatkarsko, tylko że no, my musimy grać bardziej energicznie, bardziej żywiołowo, nie okazywaliśmy się radości po wygranych akcjach. Nie wiem dlaczego to, nie wiem, czy to było spowodowane.